Na mistrzostwach Europy startowałem trzy razy. Dwa razy w młodziku i raz w juniorze młodszym.
Jestem dwukrotnym mistrzem Polskich Szkółek Kolarskich z roku 2017 i 2018.
Chcemy wysłać kolejny rok z rzędu naszych czołowych zawodników na Mistrzostwa Europy, tym razem do włoskiej miejscowości Pila. Chcemy to zrobić, gdyż widzimy, jakie skutki przynoszą tego typu inicjatywy. Zawodnicy, którzy uczestniczyli w Mistrzostwach Europy 4, 3, 2 lata temu, teraz są topowymi zawodnikami w Polsce.
Poznam nowe przeciwniczki i właśnie zobaczę tą całą konkurencję.
Nowe doświadczenia kolarskie, zapoznanie się z innymi trasami, bardziej technicznymi, popatrzenie, jak jeżdżą inni.
No, zobaczyłbym, jak jest na tych zawodach lepszej rangi, wyższej, takich ogólnokrajowych.
Zawodnicy, których chcemy tam wysłać, to naprawdę czołówka w Polsce. To m.in. Szymon Lachowicz, który wygrał 4 pierwsze edycje Pucharu Polski, to Marianna Żylik, to Hania Mazurkiewicz, najlepsze w swoim roczniku młodziczki w Polsce, to Maciek Jarosławski, czy chociażby Mikołaj Langer, też najlepsi zawodnicy w swoim roczniku w Polsce. To zawodnicy, którzy zdobywali medale Mistrzostw Polski Szkółek Kolarskich, to zawodnicy, którzy zdobywają topowe, czołowe miejsca w Polsce na Pucharach Polski. Pozwólmy im rozwijać ich talent, wyślijmy ich do Włoch na Mistrzostwa Europy.